Witam wszystkich, nazywam się Marianna Gavei. Dzisiaj dostałam właśnie paczuszkę i w sumie chcę się z Wami podzielić produktami z konopi. O, właśnie taka ładniusia paczuszka. To jest firma Innubio, która robi produkty z konopi. Ja Wam tutaj, o, zobaczymy, co ja tutaj dostałam dzisiaj. I chcę Wam króciutko opowiedzieć ogólnie o tych produktach. Także, co tutaj mam? Mam tutaj, o, protein. A zaraz Wam pokażę, jak w środku wygląda. Właśnie mi się skończył i widzę, że nawet już teraz jest nowe opakowanie i taki on jest w środku zielony. I to są protein z konopi. Nawet widzę, że jest nowe opakowanie, protein, a kiedyś pisało białko. To jest nowe opakowanie. Także to tutaj mam, ja go ogólnie używam, w sumie jak mi się przypomni, ale najlepiej codziennie. Łyżeczka taka, to ja to czasem daję do zupy albo do jakiegoś jogurtu. Tak, tutaj później mamy olej, o, olej z konopi. Są to bardzo ładne opakowanka. Najpierw rzeczy, no, taki to jest olej. Ja go daję do sałatek, do jakichś do kanapek z awokado. Ogólnie ja te produkty używam od stycznia 19 roku, a firma ta jest chyba z 18 roku końca jakoś tak. To jest młodziutka firma. Ogólnie ja się bardzo cieszę, że trafiłam na te produkty, po prostu używam ich już drugi rok. I nie tylko ja, tylko moja mama, która miała naprawdę bardzo duże problemy zdrowotne, ma ciśnienia w oczach, nie mogła spać, no dosłownie latami, nie wiem, 10 lat, 15, ona nie wiedziała, co to jest dobry sen. Jak zaczęła brać właśnie te produkty i o, tutaj właśnie mam te kapsułki, o których wam pokażę. Takie kapsułki. Ja ich biorę raz w sumie dziennie i mama po tych kapsułkach normalnie rzuciła wagę 10 kg. Wszystkie tam na wsi byli bardzo zdziwieni, co się dzieje, jak to, że mama tak rzuciła. Po prostu oni uzupełniają wszystko w naszym organizmie, po prostu wszystko, co nam brakuje i ten apetyt jakoś nie ma jakiegoś takiego apetytu. Ja wam tylko opowiadam, co się wydarzyło u mnie i u mojej mamy, bo nie wiem, może na każdego to działać też inaczej. Także ja wam tutaj weszłam sobie z drugiego telefonu i wam dosłownie przeczytam, tak żeby nic nie przy piąte, przy dziesiąte, tylko weszłam na tą firmę i co oni dają. Pozyskiwany z pierwszego toczenia olej z nasion konopi w kapsułkach stanowi doskonale uzupełnienie codziennej diety. Zawarte w oleju niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe zwiększają przepływ krwi, zapobiegając miażdżycy, zawałom oraz udarom mózgu. Dodatkowo zapobiegają arytmii serca oraz pomagają w utrzymaniu prawidłowego poziomu cholesterolu.
Także są super, ja ich sobie używam, biorę codziennie. No tak, co ja mam jeszcze w tej paczuszce? Tu jest właśnie też widzę, że jest nowe opakowanie. To jest olejek. To już jest tu mocniejsze stężenie, piąteczka. O, widzę, że już jest tu nawet zabezpieczenie przed dziećmi. No i właśnie te właśnie kropelki mamie pomogli z ciśnieniem w oczach. Ja naprawdę kupowałam mamie bardzo drogie tabletki tutaj w Polsce, bo u nas na Ukrainie nie wiem, czy nie ma, albo były jakieś zamienniki, kosztowały chyba 2 razy tyle. Ale te tabletki, co kupowałam chyba mamy co miesiąc, to nie wiem, 120-130 zł. I po prostu później mamie poleciłam tego, ale może mi się kiedyś wyjadę na Ukrainę, popytam się bardziej dokładnie wszystko o mamę, ale teraz wam tak wkrótce chcę opowiedzieć. I mama na początku brała i te tabletki, i te kropelki, więc trochę się podkurzyłam, mówię: mama, albo bierzesz te kropelki, albo swoje tabletki, więc nie jest to takie jakby jakieś tam po 5 zł te rzeczy, albo to, albo to. No to akurat mama do mnie tutaj do Polski przyjechała, zabrałam jej tabletki i mówi: nie, tabletek żadnych nie przyjmujesz, bioresz tylko te kropelki. No i dzięki Bogu udało się, mama po prostu teraz tabletek w ogóle nie używa. I też mówię, ja jeszcze miałam bardzo problem z kręgosłupem, ręka mnie, bark mnie tu bardzo bolał, ja normalnie jak leżałam, kładłam się spać, ja nie mogłam normalnie leżeć, bo tu kręgosłup, tu na dole ten, powyżej tej kości ogonowej, czy jak to tam mam powiedzieć. Ja po prostu miałam taki ból, że ja naprawdę nie mogłam nawet leżeć. Ja zapomniałam, co to jest ten ból. Także mówię, że ja wam tylko dzielę się z wami czymś, więc będziecie mieli ochotę sobie zamówić, proszę bardzo. Ja wam zostawię link nad tym filmikiem. Możecie sobie wejść, zobaczyć, jakie tam są produkty, jakie są ceny. I też możecie, pod każdym produktem jest wszystko opisane. Także teraz, tak, to mamy. Teraz to, co ja już teraz mam, to paczuszkę to dostałam, wam powiedziałam, a teraz to, co ja mam w domu. Oj, właśnie, to jest szampon. Tak, zaraz wam, tak, przeczytam wam. Ogólnie miałam problem z włosami. Bardzo mi wychodziły włosy. Normalnie garściami mi wychodzili. Jak się poczesałam, to szczotki, garść włosów mogłam ściągnąć z tej szczotki. I takie były smutne. No, nie miały tego polysku. I ja po jakimś czasie zauważyłam, że ja normalnie mi odrastają nowe włoski. Zaraz ja wam ich pokażę.
A teraz chcę Wam też właśnie te dwie rzeczy Wam poczytam i o tym szamponu, bo jestem z niego bardzo zadowolona. Osoby, które też wzięli i po prostu teraz mnie prosili, żeby im właśnie też to jeszcze raz zamówić, ale mówię, nie musicie to u mnie kupować, czy gdziekolwiek możecie sobie wejść i kupić to przez linka. Więc właśnie teraz czytam Wam o tym szamponu. Dermatologiczny szampon konopny z CBD to produkt o wysokiej zawartości naturalnego cannabidiolu, przeznaczony do codziennej pielęgnacji skóry głowy i włosów. Dzięki swoim właściwościom przeciwzapalnym i antybakteryjnym wspomaga leczenie łojotoku, łuszczycy, egzemy i łupieżu oraz łagodzi wszelkie podrażnienia skóry i zapobiega swędzeniu. Szampon zawiera 2% ekstrakt z konopi. Także chcę Wam teraz, może mi się uda pokazać te moje młode włoski, które mi poodrastały. No to w sumie też widać, to nie wiem, teraz kurde, nie mogę ich powyciągać, ale to tutaj tylko widać z przodu, widać, że to są króciutkie włosy, a to też wszystko odrasta tutaj w środku. I moja znajoma, która też wzięła ten szampon i ja jej mówię, że włosy mi nowe odrastają. Później ona wraca i od fryzjera mówi: Majka, wiesz co? A fryzjer mi powiedział, że włoski mam też młode odrastają, więc też polecam. Ogólnie ja jeszcze wam powiem, jak ja go używam, bo to też, żebyście, no w sumie ja to sobie tak sama używam, bo ogólnie to jest jak naturalnie i tutaj nie ma chemii w ogóle. I on się nam bardzo słaby, tak on wygląda, nawet wam pokażę. O, tak on wygląda, takie. I on ogólnie się tak nie za bardzo pieni, więc ja sobie biorę, myję najpierw zwykłym szamponem. Później sobie spłukuję ten szampon wodą i nakładam to na skórę głowy i też tak jakby tu na włosy. I ja go ogólnie trzymam jak maseczkę. Ale mówię, że to ja tak robię i ja wy tak sobie, każdy sobie robi jak uważa. Bo po pierwsze, jeżeli tak robisz, no to na dłużej ci starczy tego szamponu. Również tym szamponem można umyć twarz. Także zapach też jest super. Także polecam. A zobaczcie, jaka ładniusia buteleczka. Naprawdę, wiecie co? Ja ten szampon mam chyba z pół roku i o, jeszcze gdzieś może tak więcej jak pół go tutaj mam. Naprawdę jest wydajny. Jeżeli go, ja mówię, jak używać jak maseczkę. O kurde, oczywiście zapomniałam powiedzieć o żakieciku firmy, w której ja pracuję. To jest firma Dorota, producent odzieży damskiej. Jest hurt, również detal. Możecie sobie wejść na detal edorota.pl. Jeżeli pod hasłem Maja, na niektóre rzeczy nawet rabacik dostaniecie. Także zapraszam, takie to jest logo, żebyście mniej więcej się orientowali. Zapraszam też do kupienia tych, to już jest reklama mojej firmy.
A no i właśnie, teraz Wam chcę powiedzieć o czym. O, to jest po prostu, wiecie co, to też nie jest jakieś tam bardzo drogie, ale to mi po prostu naprawdę bardzo dużo uratowało. Na przykład komary. Zawsze mam, jak mnie ugryzie komar, to wyskakują mi za chwilę bąbel i po prostu mnie swędzi, te bąble mi się trzymają, nie wiem, tydzień albo i dłużej i to swędzenie po prostu masakryczne. Nie wiem, czy ktoś tak ma. Powiem Wam, że teraz jak mam te produkty, po prostu sama smaruję tym wszystko, co mi tylko wyskoczy. Zimno, nie zimno. No dobra, skończę to jedno. Po ugryzieniu komara od razu się smaruję swędzenie, po prostu dziewczyny, no to naprawdę to swędzenie od razu natychmiast przechodzi. Albo jeżeli się spalicie na słoneczku mocno, możecie się tym smarować. Ja również sobie smaruję tym buźkę i powiem Wam jeszcze właśnie taka, to jest ważna rzecz, bo gdyby nie ten olejek właśnie i teraz właśnie dostawam, bywam, ja mam tutaj na barku torbel chyba i tutaj we włosach jakieś miałam tam jakieś coś tam. Ja to po prostu poszłam, wszystko powycinałam i od tej pory zauważyłam, że coś się zaczęło dziać, ja nie wiem, czy to po tym czymś i po prostu czas od czasu zaczyna mnie tutaj właśnie przy barku, przy szyi mocno i tak swędzić i normalnie takie bąble wyskakują, ale to tak zaczyna, że aż... No i dobrze, że mam ten olejek, smaruję się i naprawdę przychodzi ulga i przestaje swędzić i te bąble znikają. Dziewczyny, to jest prawda, ja nic wam nie wymyślam i to są produkty już wypróbowane, bo ja mówię, ja ich używam już drugi rok. No i jeszcze mówię, ja też można z tego olejku zrobić sobie maseczkę na włoski. Można sobie zrobić na noc lub dwie godziny przed myciem głowy. Mówię, co jeżeli kiedyś traficie na te produkty, tylko ja Wam mówię o tej konkretnej firmie Innubio, bo bardzo dużo słyszałam różnych rzeczy, że teraz ogólnie bardzo dużo się wylgnęło produktów z konopi na rynku, więc niektóre słyszałam, że co brał, co nie brał, efektu zero, więc ja Wam polecam ogólnie tą firmę Innubio. I tak, i mówię, co Wam się nie wydarzy, możecie sobie to wszystko smarować. Zimno, nie zimno, tak jak już mówiłam. No już inny żakiecik, taki ładniutki, wiosenny, letni, nie wiem. Tak, teraz przejdziemy do następnego produktu. Tak, ja tutaj mam nasionka luskane i nieluskane. Te nasionka luskane, tak wam pokażę, tak oni wyglądają. Ja ich używam do salatek lub po prostu sobie biorę łyżeczką i sobie zjadam. Tak, to mamy. Teraz mamy nasionka nieluskane. Bardzo dobrze, tylko to mówię, jeżeli ktoś będzie brał, poczytajcie sobie lepiej, wejdźcie przez ten link i sobie poczytajcie o każdym produkcie. Bardzo dobrze czyści jelito, grubie chyba, ale mogę się mylić. Ja sobie biorę jedną łyżeczkę, po prostu gryzę lub można go jeszcze zrobić mleko konopiane, nie wiem, z wodą wody i ileś tam tego łyżeczek zmiksować i po prostu to pić, bo jest okej, tylko bardzo to wchodzi pomiędzy zęby, później trzeba się trochę namęczyć z tym czymś.
No. Teraz też są herbatki. Ja też mam wspomagająca, właśnie tutaj to co ja mam, wspomagająca układ immunologiczny. O, już troszeczkę mi zostało, właśnie trzeba chyba będzie też sobie zamówić. Ogólnie ja herbat nie piję, ale ta jest, wow, super. A ja zazwyczaj ja mam po herbatach, no masakryczną miałam zgagę, więc jak piję, to tylko taki liściasty. Taki nie z tych torebek. Tak, to było. Teraz też mam kremik. Też z konopi firma Innubio. Krem do twarzy. O, też wam przeczytam. Łagodzi podrażniona skórę, pomaga wyeliminować niedoskonałości i zmiany trądzikowe. O właśnie, kurde, zapomniałam jeszcze powiedzieć tym olejek. Mam znajomą, która wzięła i miała chłopaka i ten chłopak miał problem z trądzikiem. Więc też jak się z nią spotkała, sama mnie poprosiły, że im się skończył i żeby im właśnie to coś zamówić. Także ogólnie to już mam dla nich. Także jak nie będziecie oglądać, to pozdrawiam was. Mam olejek dla was. A no, jak to ja to piąte przez dziesiąte chcę szybko wam opowiedzieć. Normalizuje nadmierne wydzielenie sebum, nie wiem co to jest, minimalizuje widoczność zaskórniaków i rozszerzonych porów. O, właśnie to, co ja mam bardzo poszerzone pory, to jest właśnie dla mnie idealne. Beztłuszczowa formuła zapewnia nawilżanie bez obciążenia skóry. Tak. No i teraz co tutaj jeszcze? Mamy tutaj serum. Jest taki. Ja go też używam. Ja go ogólnie używam na zmiany ten serum z kremem. No i taki serum. Tak to wygląda. A jeszcze właśnie zobaczcie, jak wygląda teraz ten olejek, bo na początku był ten 5%. I tutaj mam taki Befit. Już się mi w sumie też skończył prawie, że jeszcze troszeczkę mi zostało. Są też trzy chyba rodzaje tego Befitu. Także jeszcze, o, jest, zobaczymy jak ten, o kurde, ja go teraz sama nie mogę odkręcić. Tak zabezpieczone przed dziećmi. O, chyba się udało. No nie. Żeby dzieciaszki nam się nie rozkręcili. O, o. O, i właśnie to jest 5%. I tak to wygląda. On jest ciemny. Ja go ogólnie sobie firma zaleca 3 kropelki 2 razy dziennie, rano i wieczór. Ja się już przyzwyczaiłam. Na początku to stawałam przed lusterkiem, żeby było dokładnie 3 kropelki. Ale teraz sobie już biorę na oko. Teraz wam pokażę gdzieś tak, ile tego biorę mniej więcej. O, powietrze mi się bąbluje, chciałabym wam dokładnie pokazać. O, trochę mniej. No gdzieś tak ja sobie biorę. Ogólnie powiem wam, że mi nic nie dolega. Czas od czasu jak nie biorę z tydzień albo dwa, no to... Bo ja miałam wcześniej też bardzo problem ze snem. Ale ja ogólnie tak, właśnie jeszcze wam powiem, ja miałam bardzo też problem ze snem, że kto ma ten problem, to wie, co to znaczy, że kręci się i nie możesz usnąć. No jeszcze też miałam chyba po mamuśce, że wstawałam po nocach, podjadałam, no niestety. Ale mówię, jak zaczęłam brać te dziewczyny, chłopaki, nie wiem, kto nie będzie oglądał te produkty, powiem wam, że ja tak spałam, że ja się śmiałam, że mogliby mnie z łóżką wynieść z domu, ja bym nic nie usłyszała. I No chyba to wszystko o tych produktach jeszcze właśnie. Jak pojadę na Ukrainę, wypytam się dokładnie, nagram filmik z mamą, ona wam dokładnie opowie, co jej to pomogło. I jeszcze też brali znajomi. Także komu poleciłam te produkty, kto wziął, to ludzie są bardzo zadowoleni. Także ja wam polecam to od serca i jeszcze wam tutaj chcę pokazać, że ja nie reklamuję firmy, bo mi firma za to nie płaci żadnej pieniążki. Ja mówię, robię to za darmo, reklamuję wam tylko mój firmowy, moje wszystkie piękne rzeki tiki, tak to wam reklamuję, bo ja pracuję w tej firmie. Ale tak jak ja mówiłam, że gdzieś ja po prostu chcę dzielić za darmo dobrymi rzeczami, nawet jak jest w Biblii napisane za darmo, darmo otrzymałeś, darmo oddawaj. Więc ja się chcę z wami dzielić tym, co mi w życiu pomogło. I będę bardzo zadowolona, jeżeli ktoś skorzysta z tych produktów i też będzie zadowolony. Ogólnie ja tak mówię, są osoby, które bardziej są doświadczone w tych produktach. Ja tylko wam powiedziałam i to <laughs> nie wiem, czy wszystkim wam powiedziałam, co mi pomogło i moim bliskim. Te produkty jak pomogli. Także jeżeli ktoś ma ochotę podzielić się tym filmikiem, to będę wam bardzo wdzięczna. No i co? A właśnie i dzięki tej firmie powiem, że poznałam bardzo wspaniałych ludzi, takich jak Ania, Iwonka, Elunia, Jan Mamos. No i też widziałam osobiście tych prezesów, nie poznałam, ale byłam na spotkaniu, kurde zapomniałam, no dwa razy na spotkaniu byłam i też widziałam prezesów, także pozdrawiam ją wszystkich. I to chyba są trzy właściciele tej firmy, młodzi takie przystojniaczki <laughs> w sumie. Także dziękuję, że byliście ze mną. Życzę wam wszystkiego dobrego, milutkiego dnia i nie tylko dnia. Dawajcie z siebie dużo uśmiechu, bądźcie pozytywni, nie bądźcie źli. Bądźcie dobrzy, bo dobro przyciąga dobro, więc dziękuję wam za wszystko, pozdrawiam. Cieplutko i pa!